W dniach od trzydziestego do trzydziestego pierwszego sierpnia w podpoznańskim Błażejewku odbędzie się międzynarodowy turniej dwunastolatków. Turniej ten jest częścią obchodów stulecia klubu. Przez dwa dni zostanie rozegrane ponad sto dwadzieścia spotkań, a w zawodach weźmie udział ponad trzystu młodych piłkarzy. Kiedy odbędzie się najbliższy turniej Warta Cup? No i przede wszystkim kiedy będziemy już znać pełną listę uczestników.
Turniej odbędzie się trzydziestego trzydziestego pierwszego sierpnia w Błażejewku koło Poznania. Co do listy uczestników, cały czas czynimy starania o jeszcze potwierdzenia z innych zespołów, także ta lista jeszcze nie jest zamknięta, czekamy na odpowiedzi. Ja mam nadzieję, że w przeciągu tygodnia już, już będę potrafił podać wszystkich uczestników.
Jeżeli chodzi o tych, którzy, o których już w tej chwili wiem, że pojawią się na turnieju, jesteś w stanie ich wymienić?
E, tak, na sto procent potwierdzenia mamy, jeśli chodzi o polskie drużyny, to jest Lechia Gdańsk, Arka Gdynia, e, Akademia Sportowa Pomorze, e, Polonia Warszawa, Widzew Łódź, e, Ruch Chorzów, Zagłębie Lubin, Cracovia Kraków.
To jest kolejny turniej, który odbędzie się w Błażejewku. Czy warunki, które tam zastajecie, tak bardzo przypadły Tobie do gustu? Czy?
Tak, akurat jeżeli chodzi o turnieje, to, to w Błażejewku jest wszystko to, czego, co jest potrzebne do, do organizacji takiego turnieju. Są świetne boiska, jest baza noclegowa, e, jest jezioro, także naprawdę no, niczego więcej nam nie potrzeba, jeżeli chodzi o, o turnieje.
Turnieje młodzieżowe organizowane przez Wartę e, przyciągają bardzo uznane marki. Czy uważasz, że ten prestiż z, z turnieju na turniej będzie się podnosił?
No, jako organizatorzy staramy się zawsze z turnieju na turniej poprzeczkę sobie podnieść. E, udało już nam się zaprosić, mamy potwierdzenie z reprezentacji Turcji dwunastolatków, która będzie reprezentowana przez e, swoich zawodników z Niemiec. Także przyjeżdżają na ten turniej. E, praktycznie na ostatni guzik już dopięty mamy przyjazd dwóch drużyn z Rosji e, oraz czekamy jeszcze na jedną drużynę z Czech.